Dzień dobry, witam czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Wróciłem z urlopu przedwczoraj, a dzisiaj jadę pierwszy dzień do biura po urlopie po dwóch tygodniach. Mówi się, że dwa tygodnie szybko zlatują. No, nie miałem jakiegoś takiego wrażenia, że to leci za szybko, ani że za wolno. W sam raz. Było co robić. <clears throat> Było gdzie pojeździć, popływać. Także wszystko się udało, oprócz tego, że parę dziur się złapało znowu. Dzisiaj też jadę niezabezpieczony, bez wkładek. Mam nadzieję, że nic nie złapię. Już mi się nie chciało przepompowywać tego wszystkiego, szczególnie, że za chwilę będą nowe koła. A jadę, jadę jeszcze na tym rowerze moim sportowym, bo rower codzienny też złapał gumę, pomimo wlanego super takonu z lajma uszczelniacza, który okazał się mitem. Nie wiem, kto pisze tam komentarze, że to działa, bo to nie działa. Chyba że ja kupiłem jakiś stary, zwietrzały, zgęstniały. Muszę w tej sprawie napisać do sprzedawcy, co on na to. Bo przypadkiem jest tak, że moje dętki są dosyć przezroczyste, czego nie powiedzieć, nie można powiedzieć o normalnych dętkach. Więc dokładnie widać, gdzie ten super takon się w nich umieścił. Po prostu w dętce są jakieś trzy takie narośla, gdzie ten takon się zgromadził. Wcale się nie rozdystrybuował po całej dętce w środku. Gdzie tam powinien czekać w każdym miejscu na jakąś dziurkę. Nie, on zrobił trzy grzyby i, i tyle. No to, to znaczy, że albo był stary, albo nie wiem. Także urlop udany, pogoda idealna w zasadzie, akurat właśnie pierwszy tydzień było plażowo, no bo my żeśmy plażowali. Ja wracałem z roweru po tych trzech czterech godzinach. Szliśmy na obiad, albo ja przywoziłem obiad i szliśmy na plażę, na Balaton z deską, popływać i tak dalej. Wtedy było trzydzieści stopni średnio. A drugi tydzień, akurat jak mieliśmy w planach Znaleźć baseny wewnętrzne. Mamie się udało znaleźć te baseny w Hévíz. No to już taka pogoda nie musiała być gorąca. Dla mnie na rower też wystarczyło te dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć stopni. No i tak to wyszło. Raz mnie deszcz złapał, ale to w zasadzie też niewielka strata <laughs> dla świata. Miałem objechać dookoła Balaton, potem myślałem, żeby objechać dwie trzecie Balatonu. No ale jako że nie miałem tych nowych kół jeszcze szybszych, to zrezygnowałem z tego wyczynu. Chociaż przejechałem tę część jedną trzecią i to była wycieczka na tyle nudna w zasadzie po tych asfaltach, po tych drogach dla rowerów. No, jechałem to drugi czy trzeci raz w sumie, to już mi się zaczęło to nużyć. No bo jak człowiek jedzie lasem nawet po raz pięćdziesiąty tym samym, to w lesie zawsze coś się dzieje. Na takiej drodze, no to też się dzieje, ale niezbyt pozytywnie. No, wariaty jeżdżą. Chociaż ja byłem tam największym wariatem, bo w sumie nikt mnie nie wyprzedził, ja wszystkich wyprzedzałem tak naprawdę. Ale to dlatego, że jechałem bez przerw, no w sensie nie, nie kontemplowałem po drodze, nie, nie przystawałem, nie patrzyłem, nie robiłem zdjęć, tylko po prostu chciałem w jak najkrótszym czasie to przejechać, no i przejechałem w te tam trzy i pół godziny te siedemdziesiąt kilometrów. Średnia dwadzieścia jeden, jak na grubasa, całkiem dobra. Nawet elektryki wyprzedzałem. Także kiedyś raz będę chciał te dwie trzecie też przejechać, szczególnie że sprawdziłem pociągi, że jednak jak coś się stanie, jakaś awaria roweru ewentualnie, no to zawsze tym pociągiem się wróci do Keszthely, no bo pewnie jakbyśmy mieli jechać nad Balaton, to, to już raczej nie do Zomardi. Najpewniej właśnie do Hévíz, które jest cztery kilometry od Keszthely, jako taka dzielnica uzdrowiskowa.
No i tam jest fajnie, tam wszystko jest. Dobre jedzenie, akurat żeśmy znaleźli <laughs> ostatniego dnia fajną knajpkę z tanimi obiadami, z daniami dnia, ale te dania dnia, no to jest tak, że są do wyboru trzy zupy i kilkanaście drugich dań, plus kilka deserów. No i to się zamyka, bo tam są trzy kategorie tych dań dnia. No to najdroższe z tych dań dnia kosztuje dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt forintów. Także te trzydzieści dwa złote. No to jest, to jest nic. No to ja za takie danie rozbudowane właśnie zupowo, drugodaniowe płacę więcej u mnie w kantynie w służbowej. No także w Hévíz wszystko jest. Jest możliwość plażowania, ale to ja nigdy nie byłem plażowiczem. No może tylko tyle, że nie można na sprzęcie wodnym nigdzie wypłynąć bardziej. Trzeba byłoby jechać do Keszthely nad Balaton, bo, bo na jeziorze termalnym oczywiście jedyne sprzęty, jakie można używać wodne, to kółka do pływania. Nawet materaca nie można tam wstawić takiego do pływania. Za małe, no. Ale i tak fajniejsze są te baseny wewnętrzne, chociaż już ich starość wychodzi miejscami, więc są bardzo zabytkowe w zasadzie. Najstarsza część tego kompleksu szpitala reumatologicznego imienia Świętego Andrzeja. No a w zasadzie, no przecież za miesiąc jeszcze jadę do Budapesztu odwiedzić kolejne ulubione nasze termy Świętego Łukasza i Polotinusa na, na wyspie Świętej Małgorzaty. Sami święci. Jeszcze można do Świętego Gellerta, Gellerta pójść, zobaczyć, bo tam jeszcze nie byliśmy.
No, oby pogoda dopisała, no mam nadzieję, że jakoś to będzie. No, tam jest co robić. W sumie niezależnie od pogody, no ale wolałbym mieć te okienka, powiedzmy, pogodowe, żeby gdzieś tam pojeździć rowerem. Natomiast no, w mieście to wiadomo. Jak deszcz pada, czy tam padał, czy ma padać, no to się można wybrać po prostu na miasto, pojeździć, zobaczyć jak, jak wygląda Budapeszt, zakątki, zakamarki. A jak będzie ładna pogoda, no to na stronę budańską, w góry. Już mam obcykane te wszystkie zjazdy, podjazdy, że można tramwajem sześćdziesiąt podjechać na Széchenyi, górę Széchenyi i tam sobie poświrować już na górze i zjechać potem na dół. Może w końcu wejdziemy do parlamentu, do środka, bo tak zapominam ciągle o tym, przecież tam można kupić normalnie bilety i zwiedzić ten budynek z tysiąc osiemset siedemdziesiątego tam drugiego, czy nie pamiętam. Chodzi o budynek był zbudowany właśnie pod koniec dziewiętnastego wieku na cześć połączenia, no na tysiąclecie też chrześcijaństwa na Węgrzech, ale też na, na cześć połączenia Buddy z Pesztem jako w jedno miasto, nie? No bo generalnie jeśli chodzi o rezydencję królewską, no to to jest na stronie właśnie budańskiej, górzystej. Peszt jest płaski.
Węgry są dla mnie fajne, no nie dlatego, że tam jakoś popieram Orbana czy, czy coś, tylko jest to dobry klimat, troszeczkę cieplejszy niż w Polsce, a jednocześnie ceny są w miarę osiągalne dla zwykłych ludzi. Obstukawszy lakier bestii, <laughs> jadę dalej. Jak się nie wyznacza objazdów, to tak jest. Na Węgrzech tak, to wszyscy mówią, o jaki kraj, dziki kraj, tam nie, Orban rządzi. <laughs> Na Węgrzech by takie coś było niedopuszczalne, że stoi auto na ścieżce dla rowerów, nieoznakowane, nieopłotkowane, niepowyznaczane objazdy, nieotaśmowane, cokolwiek. Teraz jeździłem, to widziałem. Tam nawet jak trawę koszą na osiedlu, przy samochodach, to jedna osoba kosi, a dwie osoby trzymają specjalne, specjalne osłony, żeby te spod kosiarki ta trawa, te, te koszeliny nie pryskały na, na lakier. No, no to, to, to u mnie na osiedlu to rżną ile chcą i nie patrzą, gdzie co komu pryska. No, no to który kraj jest dziki, że tak powiem, nie? Oho, jabłuszka już się pojawiły, ale ledwo się pojawiły, a już znikły, co? Poszły w kompoty. <laughs> Kurde. W tym roku w ogóle wszystko wcześniej. Już nie mówiąc o tym, że na Węgrzech to już dawno jest po żniwach. Bo jest, jest jakiś tam, no, dwutygodniowy chyba okres taki wyprzedzenia na Węgrzech. Wszystko wcześniej dojrzewa. No bo jest cieplej. No klimat jest idealny właśnie, nie jest za gorąco. Jest taka akuratna wilgotność, akuratne ciśnienia. Wszyscy się lepiej czują od razu na Węgrzech. O, a tutaj papieróweczki, ho, ho, wysoko niektóre. Zbierać trzeba umieć, no nie? O kurde, nie mam dzisiaj światełka. Zapomniałem przestawić z drugiego roweru.
No to będę jechał, licząc na odblask tylko. Uwaga! Jadę! A tutaj widzę, pan na motocyklu jedzie. O nie, włączył, o kurde. Na prąd to na prąd, wszystko na prąd, światełko też. A ja przełożyłem wczoraj światełko do enduro, bo jeździłem na enduro wczoraj. Bylim wczoraj na trzęsawce w terenie takim noże. Lepiej mieć, Boże, gravel, miejski gravel z wysoko podniesioną kierownicą. To już naprawdę trzeba być hobbystą, nie? Gravel moje hobby. Tour de France, Tour de France. Tur to taki rodzaj krowy, ale wymarł. Był. Ale dobrze, że jest w miarę ciepło teraz też w naszym kraju, także nie było dla mnie szoku termicznego. Tak jak kiedyś, troszeczkę później, w sierpniu wracałem, gdzieś w połowie sierpnia wracałem z obozu Kung Fu, to na Węgrzech było trzydzieści cztery, w Polsce raptem dwadzieścia. Po drodze nawet dostałem jakiejś febry, nie wiadomo czemu, może z udaru. Żeśmy na słońcu długo stali. Ostatniego dnia przed wyjazdem. No a teraz nie ma szoku termicznego, teraz szesnaście było stopni? Czy ile? No, piętnaście jest.
Nie jest to może temperatura na krótki rękaw, ale od biedy, no, jak się człowiek rusza, człowiek macha ogonem i wdycha spaliny przy drodze, to może mu jest cieplej. Fajne spaliny dzisiaj, nie? A, spaliny się zaczną we wrześniu, a potem w październiku jeszcze gorsze. Uuu. Też będę tu jeździł. Jeszcze przez półtora roku. No w każdym razie jadę do Biedrolo, bo jak to głosi stare przysłowie, najlepszych przyjaciół poznaje się w Biedrze. Więc jadę po kolegę jogurta i po koleżankę bułkę. Nie, w Lubaszce kupię. Bo tam w Biedrze może nie być poniedziałek. Przerwa na Lubaszkę. Szczerze mówiąc, coraz mniejsze te jagodzianki. Aż zajrzę. No. No tak, zapomniałem, że w puszce lepsze. lepsze. <laughs> Dobra. To i tak takie tam postępowania awaryjne. Jak będą w, w, te, będą w Biedrze jagodzianki jakieś promocji na przykład, to i takie kupię i sobie zamrożę w pracy. No, następny motocyklista. To już nie tylko dostawcy jedzenia. Fajny motor, dziadku. Tak jak ja bym nie był dziadkiem. <laughs> No, ale ja jestem zwolennikiem wolności i tak dalej. Libertarianinem wręcz, ale no, jak są jakieś przepisy, no to trzeba ich przestrzegać, no niestety, no bo to jest tak, że nasza wolność kończy się tam, gdzie wolność innego człowieka i żeby nie było konfliktów, no to ustalono jakieś zasady. No jak są ustalone, no to trzeba je przestrzegać. No można je zmieniać, ale póki są, no niestety. Także będę stał twardo na, na straży prawa, jakiekolwiek by nie było.
Biedrona załatwiona. Okazało się, że były jagodzianki, to znaczy miały być. Stały na paletach już przygotowane do wyłożenia, ale jeszcze się trochę rozmrażały. Ja tak do pani, o, jagodzianki nie dojechały. Ona, o, są jagodzianki. <laughs> I mi dała, wystawiła mi paletkę z, z większej palety. Także kupiłem sobie zapasik. Po trzy zero dziewięć już nie było promocji, ale myślę, kurde, już będę miał z głowy na cały tydzień praktycznie. No, <laughs> bo cały czas mam nadzieję na czterodniowy tydzień pracy, nie? W sensie, że będę miał jednego zdalnego. Ale to zależy, czy moi współpracownicy są w biurze, bo mieli iść oboje na urlop, więc jak ten urlop się zaczął dzisiaj, no to ja mam fucket, jak to mówią <laughs> Amerykanie. Bo przecież ma do mnie przyjść paczka i nie wiem, czy się dają przekierować, ale mam nadzieję, że da się. Że D H L Polska stanie na wysokości zadania przekierowania. Będzie paczka z kołami i paczka z widelcem. Paczka z widelcem idzie D P D. Też jestem ciekawy, jaki będzie jej los. Czy cło ją dopadnie, czy może nie? Hope not. O, dopiero ruszyli poprzeczni, to zdążę.
Mm, nowy płot powstaje. Typ reklamowy. Można przypinać. Która to godzina w ogóle? Siódma trzy. Eee, wcześnie. Nawet by, nawet mi nie było dzisiaj jakoś ciężko wstać. Organizm przyzwyczaił się, że jak jest w pewnym otoczeniu domowym, to już tam podświadomie człowiek się budzi. Trochę nawet za wcześnie, bo piąta trzydzieści się obudziłem. A jak na Węgrzech byłem, to spałem, po siódmej się obudziłem. Wiaterek w twarz. No, taki silniejszy dzisiaj trochę. Tutaj nawłoć wyrosła? No nie. <laughs> Chyba nikt jej tu nie zaprasza. Sama się wysiała. Roślina inwazyjna. Dzięki.
Także cóż, no do zobaczenia po południu.